dziewiętnastego lutego miało nastąpić oficjalne otwarcie dworca Olsztyn Główny. Wydarzenie jednak nagle odwołano. Do stolicy regionu w związku z tym wydarzeniem miał przyjechać minister infrastruktury. Jego wizyta nie doszła do skutku. W uroczystościach mieli uczestniczyć między innymi wojewoda warmińsko-mazurski Radosław Król oraz posłanka Urszula Pasławska, a symbolicznym akcentem wydarzenia miała być obecność Mikołaja Kopernika w postaci specjalnego gościa uświetniającego obchody jego pięćset pięćdziesiątych drugich urodzin. Jednak do tych uroczystości nie doszło. P K P S A poinformowało, że w związku z trwającymi czynnościami Głównego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego otwarcie obiektu po raz kolejny zostało przełożone.
Chcemy podkreślić, że Polskie Koleje Państwowe dysponują ważną decyzją o pozwoleniu na użytkowanie budynku do obsługi podróżnych na stacji Olsztyn Główny. trzydziestego pierwszego stycznia Wojewódzki Inspektor Nadzoru Budowlanego potwierdził spełnienie przez P K P jako inwestora wszystkich wymogów nałożonych w pozwoleniu na użytkowanie obiektu. W związku z tym dworzec jest w pełni gotowy do przyjęcia pasażerów zarówno pod względem technicznym, jak i formalnym. siedemnastego lutego do P K P wpłynęło wystąpienie Głównego Inspektora Nadzoru Budowlanego o ponowne przedłożenie dokumentów poświadczających spełnienie warunków określonych w pozwoleniu na użytkowanie obiektu. Mając na uwadze zachowanie pełnej transparentności procesu inwestycyjnego, P K P jako inwestor podjęły decyzję o organizacji uroczystego otwarcia dworca po zakończeniu czynności przez głównego inspektora.
Wysłaliśmy zapytanie do Głównego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego, jak długo potrwa kontrola na złożone zawiadomienie. Niestety na razie pozostaje ono bez odpowiedzi. Skarga do Inspekcji Nadzoru Budowlanego została złożona przez sąsiada dworca. Tym samym przekazanie podróżnym nowego dworca kolejowego kolejny raz zostało przełożone. A to oznacza, że po miesiącach oczekiwania podróżni dalej nie będą mogli w pełni korzystać z nowego obiektu dworca i będą czekali na swoje pociągi pod chmurką. Zapytaliśmy mieszkańców miasta i turystów, co sądzą o tej sytuacji.
Złośliwość człowieka, bo jeden drugiemu przeszkadza, ale dlaczego? My już tyle razy szykujemy się na to otwarcie dworca, a w dalszym ciągu nie ma. Żeby ktoś zrobił wreszcie porządek z tym P K S-em, bo to wytrzymać nie, bo nie dość, że szkaradztwo stoi, paskudne to, tyle czasu nie można tam iść, pojechać gdzieś, bo tam nie staniesz, bo wszędzie pada, leje, wieje, nie wiadomo jak ziąb, kostucha, a to dalej jest nic nie zrobione. Wreszcie zróbcie ludzie z tym porządek. Wojewoda powinien zrobić raz porządek, chociaż młody, sprytny, niech coś z tym zrobi.
Co pan sądzi o tym, że przesuwane jest otwarcie dworca?
No nie wiem, co to znaczy już od, od grudnia chyba, pięciokrotnie. Miał być otwarty w ogóle, trzy dni temu chyba słyszałem, że właśnie uroczyste otwarcie. Wczoraj właśnie byłem sprawdzić w ogóle, czy rzeczywiście. Pani potwierdziła, że tak o dziesiątej trzydzieści Jutro, czyli dzisiaj, jest uroczyste otwarcie dworca głównego w Olsztynie. Niestety.
Nie czuję jakiejś uciążliwości w związku z tym?
No jest troszeczkę tutaj, wie pani, postój, postój niby już tam jest, tu tak troszkę tak lawirujemy, no jest to trochę na granicy ryzyka, prawda, no ale staramy się kurna jakoś i tym panom budowlańcom pomagać, otwierać czy bramę, czy tam wyjeżdżać, wjeżdżać, no jakoś, jakoś, żeby to wszystko kurna miało ręce i nogi, prawda.
Co pan sądzi o tym, że po raz kolejny jest przesuwane otwarcie dworca?
Proszę pani, no uważam, że jest to po prostu skandaliczne zachowanie. Już po raz dziewiąty odwołano otwarcie tego pięknego dworca. Już też nie mówiąc o tym, że koszta budowy wzrosły. No i moje pytanie brzmi po prostu, czy firma odpowiedzialna za budowę tego dworca poniesie jakiekolwiek konsekwencje?
Ja bym sama chciała zobaczyć już kiedyś wejść, bo widzę, że są te wejścia takie tam chyba do gar.
Nawet nie wiemy, do kiedy jest przedłożony ten termin otwarcia. Nie, nie ma żadnej informacji.
Bardzo lubimy pociągami jeździć, korzystamy, ale jeszcze teraz widzimy, że ciągle bokiem ludzie chodzą. Czekamy.
Jak pan ocenia w ogóle dworzec nowy?
Jest świetny, bo mi się podoba. Ładny jest, oszklony bardzo ładnie, ale druga strona medalu jest brzydka, inna strona. Jest tak straszna, że był piękny hotel, który naprawdę mógł stać. To zostawili taki badziewie, nie wiem, po komunizmie czy po czym. Proszę panią, szpeci cały ten, ten, ten nowy dworzec. Naprawdę szkoda aż. Szkoda, ale myślę, że może się za to wezmą.
Chodzi o ten budynek P K S?
Tak, budynek P K S to jest tragedia. Tragedia, szpeci, przyjeżdżają ludzie z zagranicy. Przecież ja mieszkam też w Polsce, ale często też za granicę wyjeżdżam, więc ja widzę, jak tam jest. Jak... Ja nie chwalę innych tam, ja wolę Polskę zawsze, ale no nie ma gospodarza. W Olsztynie nie ma gospodarza, naprawdę.
Sąsiad dworca od wielu lat składa uwagi i prawdopodobnie przez ten spór mieszkańcy Olsztyna nie mogą z dworca korzystać. Być może dworzec mógł już powstać osiem lat temu, ale przez ciągłe waśnie do tego nie doszło. W dwa tysiące trzynastym roku były decyzje, które wydawało się uwzględniały interesy dwóch użytkowników tego terenu, czyli P K P i prywatnej firmy. Niestety wówczas na skutek rozbieżnych interesów obu stron do porozumienia ostatecznie nie doszło. I te nieporozumienia trwają do dnia dzisiejszego. Jednym słowem, zgoda buduje, a niezgoda rujnuje.